Cześć moi drodzy, witajcie, Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Dzisiaj znowu z Dawidem. Z Dawidem robiliśmy film o wymianie oleju w DSG w tym aucie, w deku, jaka to była?
8,1.
381, a dzisiaj co widzicie tutaj? Co widzicie tutaj? Co widzicie tutaj? I co widzicie tutaj? I tutaj. Słuchajcie, w tym aucie nie grzeje, tamta strona grzeje jak cię mogę. Tu zobaczcie, jakie mamy temperatury poustawiane. 25. Starym telefonem moim nagrywam, więc będzie słabo. Bateria mi się wyładowała w kamerze. A z tej strony nawiew w ogóle nie grzeje. Tu leci powietrze, no takie jak w garażu, nie? Co było robione? Co było robione? No, wymiana tej pompki, co tam jest na dole, tej pompki drugiej obiegu chłodniczego.
Wymiana pompki.
No bo tu my nad tematem już siedzieliśmy kiedyś. No i wyszło, że prawdopodobnie ta pompka, Waso skasowali krocie, ale nic nie pomogło. W tym zbiorniczku jest ten mit silikat, nie? Widzicie? Mit silikat. Ten silikat się już prawdopodobnie, ten woreczek rozpadł z tymi granulkami. Więc tu wjedzie normalny płyn, normalny zbiornik kupiony, oryginalny, bez tego wkładu. I wymieniamy nagrzewnicę dzisiaj. Octavia 3FL. Zapodaliśmy pół tej bańki środka płuczącego, myjącego. 20 minut pochodził, spuszczamy teraz wodę. I już. To co, silnik nagrzaliśmy. Tutaj rurę, zobaczcie, bo to jest, co to jest 2.0 TSI. Rura jest tam u góry. Nie mam światła. To jest rura i wchodzi tam u góry. W dieslu spuszczamy tą rurą. A tu w benzynie jest tam taki fajny króciec i tam go z góry, nie? Za 4 litry zlazło, patrzcie, jaki taki trochę brunatny. Kamera nie oddaje, ale on jest ciemniejszy niż tamten. Co teraz robimy? Zakładamy rurę i wlewamy wodę. I teraz płuczemy wodą zdemineralizowaną, żeby jeszcze raz tą pianę, co tutaj taka wyleciała, zobaczcie, takie, to jest takie, no, takie mydliny. I teraz płuczemy to jeszcze raz wodą zimną, demineralizowaną zwykłą. Patrzcie, to jest spuszczona woda demineralizowana. Normalnie ma kolor płynu i taki lekko brunatny. Czyli jeszcze się trochę wypłukało. A po tej pierwszej wymianie już w aucie zaczęło grzać trochę, nie? Ale ta prawa strona to koszmarna różnica do lewej. No, był pomysł, żeby ten płyn wymienić jeszcze raz, jeszcze raz wypłukać bez wymiany nagrzewnicy. Ale Dawid mówi, dobra, mam ją, to wymieńmy. No to dobra, drugie płukanie. Moi drodzy, o, tutaj trzeba go opuścić. Bierzemy się za nagrzewnicę.
Mydliny. Także jedno płukanie to jest, wiecie, to jest mały pikuś, nie? Trzeba płukać i to jest wypłukane bez środka płuczącego. To jest po prostu czysta woda demineralizowana po płukaniu płynu. O, tak to wygląda tutaj. Boczek zdjęty. Te rurki takie są śmiesznie powyginane. Szmatę już wepchałem. Tu trzeba zdjąć poduszkę. Tam jest śrubka. Trzeba zdjąć poduszkę, bo jej nie wyjmiecie. To trzeba chwilę odczekać, bo to gorące jest. Tutaj woda chyba stoi. Albo już nie. Tu jest śrubka. I te dwie, nie? I wysuniemy. Dobra, najpierw spróbujemy spuścić wodę. Tutaj haczy. Bo to tak, albo te dwie rurki trzeba odciągnąć do tyłu, bo inaczej się to nie wysunie. No dobra, zobaczmy, idę to odkręcić. O, tak to wygląda. Pełne wody. I teraz ta. Strasznie się wpasowują. Kurwa, ciężko będzie to włożyć jedną w drugą. Siedź tam. Wyjdź. Po prostu one siedzą na ringach. O, ta już wyszła też. O, ej, hop. O, i to są te dwie rurki, co idą do grodzi. One są bardzo elastyczne, słuchajcie, bo tam z tamtej strony siedzą w gumie. W grodzie jest taka wprasowana guma i one idą do tej gumy. Tutaj zawijają rogala, przy czym dolna tutaj to jest górna tam i odwrotnie. No dobrze, no to nagrzewnicę możemy teraz, jak tu podkręcaliśmy, tu ten spornik trzeba wyjąć. On jest tam przyczepiony, ten co tutaj taki przeszkadza plastikowy. Tu ta łapka. No i teraz poduszkę i kanał nawiewu na nogi trzeba zdemontować, żeby ją wysunąć. I o-ringi zmienić. No tutaj te o-ringi są sprasowane. Dobra, odkręcam to resztę i wyciągamy ją na wierzch. No, to jak już mamy wszystko odkręcone tutaj, nie ma podusi, nie ma rury, no to co, no to nagrzewniczka, moi drodzy, powinna wyjść. To dam. Pełna wody, więc nie jest jakaś zabita czymś. Idziemy ją obejrzeć. Bo trzeba ją nakleić. Tą, patrzcie, to są dwie nagrzewnice. Tą gąbkę trzeba tu nakleić, a ta po co jest? Nie wiem. No i tu są te dwa o-ringi, które trzeba tam na te rurki dać. No i to będzie, myślę, największy problem, a może nie, żeby obsadzić te rurki w tych gniazdach. Tamte krótce w tych gniazdach.
Co w niej jest. Kurde, ona ma przepływ. Ma przepływ. Zrobiły się po tym pierwszym... Muszę wypukać gębę. No ma przepływ. Po tym pierwszym pukaniu zrobił się przepływ. Ale prawdopodobnie w części jest zabita. No dobra, jest kupiona nowa. Tak samo wygięte ma te rurki, żeby nie było zaraz jakiejś szarpaniny. Okej. To co, najpierw trzeba zmienić o-ringi na tamtych rurkach, a potem będziemy się szarpać, żeby ją złożyć. No i trzeba tu dokleić, tak jak tutaj jest ta gąbka, tamta druga nie ma, to nie ma. Tu Dawid mówi tak, że w tej jest testerem przepustowości nagrzewnicy. Mówi, że w tej wydmuchaliśmy już wodę, że musi dać płucami ciśnienia, a w nowej samo płynie. No coś jest na rzeczy, słuchajcie. Jak ona jest tak, to ta strona to jest kierowcy i tutaj mamy przepływ stąd dotąd tymi lamelkami. Natomiast jak ma nagrzać stronę pasażera, czyli tą, to chyba tak jest dzielone, wydaje mi się. To tu przepływ stąd dotąd może być zabity ten koniec, nie? Jaka jest waga? No to też po wadze, no to jest lżejsza troszkę. Dobra, o-ringi wymienione. Idziemy to założyć. Patrzcie, nagrzewnica jest wsadzona. Trzeba było, tu się męczyliśmy, bo ta machle to jest machle, tak? No jest taka trochę, jakby powiedzieć, grubsza. I trzeba było ją parę razy wcisnąć, wyjąć, wcisnąć, wyjąć, żeby się ładnie ułożyła tam, nie? Bo strasznie ciężko wchodziła. I co? Te wymieniłem. Kurczę, jak te o-ringi tam wcisnąć, to nie wiem, czy się nie podwiną albo coś. Nasmarowałem je tłustym jakimś mazidłem. Nie mam gdzie postawić tu kamery, żeby wam to nagrać. Zobaczę, jak się to wciśnie. Hej, zobaczcie, pierwsza już. One ładnie się wcisnęły, jak były delikatnie smarem białym posmarowane. Przy czym nie chcą się zejść tutaj kołnierzyki, bo troszeczkę się klinuje, idzie z kosem. Ta tutaj szła z kosem, próbowaliśmy pukać coś tam, ale jak ją tylko z tego kąta zobaczyłem, że ona skosuje, ukosuje, to naciągnąłem i samo wskoczyło kołnierzyki, nie? Tak samo to. Tylko to no dwie rączki, no możliwości nagrania żadne. Muszę ją prawdopodobnie pociągnąć troszkę, tą rurkę, i te dwa kołnierzyki zejdą się.
O, widzicie, jak się zeszły kołnierzyki? Idealnie. I na to możemy sobie teraz spokojnie nasunąć naszą opaskę. Tylko w opaskach wam powiem patent kolejny inżynieryjny bzdetny, bo zobaczcie, żeby zdjąć opaskę, żeby tu manewrować, to musicie ją rozgiąć, nie? Jak ją rozegniecie, no to śrubkę do przymocowania macie taką. Taką króciutką, mogłaby być o 3 mm dłuższa i nie byłoby problemu. A teraz trzeba trzy ręce, jeden zgniata, drugi trzyma, a trzeci kręci, nie? No dobra, ale to wygląda, żeby było ok. No dobrze. No i git. Udało się oba przykręcić. Tak jak było. To co, nalewamy teraz wody i płuczemy dalej, nie? To mamy założenie, że płuczemy dalej. Więc nalewamy teraz wody demineralizowanej z płukanką. I jeszcze raz jedziemy. Ten samochód będzie wypłukany jak ho, ho. Patrzcie, to jest po płukaniu z płynem. Po płukaniu z płynem, no mamy nowy zbiornik przede wszystkim. Tutaj patrzcie, jest ten silikat. On nie jest dziurawy ten woreczek, natomiast na jego wierzchu są takie gluty się robią białe. I one lecą do obiegu, także ten zbiorniczek na G13 wywalony jest stawiony oryginalny, bez napisu jaki G. Wydrapiesz sobie tu G12 na tej butelce. Ale chciałem wam pokazać, patrzcie, drugie płukanie, czyli zalaliśmy teraz po wymianie wodę demineralizowaną. Patrzcie, co jeszcze jest w układzie, pomimo że po płukaniu chłodnicy wypłukaliśmy czystą wodą i teraz wlaliśmy znowu czystą wodę. Zobaczcie, ile tej piany jeszcze siedzi w samochodzie. Także my tu zaraz dolejemy, jak to się rozgrzeje i otworzą termostaty, dolejemy płukankę. Jeszcze resztkę tej płukanki, co tam zostało, pół baniaczka. I będziemy to płukać wodą. O, otworzyły się termostaty powoli. I będziemy to płukać wodą, potem płynem i na koniec płyn. Także 3 razy jeszcze. O, wlany pierwszy płyn. Tam został jeszcze drugi. Tyle weszło. Jak się ładnie tutaj sprężonym powietrzem daje, to ładnie potrafi. No i co? Ta nagrzewnica, musieliśmy ją trochę jeszcze dobić, bo ona za mało była wciśnięta tam. I bokiem szło powietrze trochę tutaj w chłodku, ale ją trzeba wcisnąć ile się da, wiecie, żeby przepływ przechodził przez nią, a nie troszkę pustym obok, nie? Kurde, nie da się utrzymać ręki. Petarda.
Tam skręcamy, tutaj żeśmy badali jeszcze silniczki, czy dobrze chodzą, bo mieliśmy wątpliwości, ale to wszystko wygląda, że jest ok. Dobra, ten płyn jeszcze wywalamy, słuchajcie. Ten płyn, ponieważ tam jest piana, tam była woda, ten płyn zagrzewamy, czekamy, aż przejdzie przez chłodnicę i znowu go wypieprzamy, żeby wyrzucić wodę, bo nie ma potrzeby takiej. Jakbym wlewał koncentrat, no to owszem, można by zostawić wodę, no ale to jest płyn gotowy, rozrobiony, więc nagrzewamy jeszcze raz, jego wylejemy i zalejemy jeszcze tamten, nie? Patrzcie, taki kolor ma teraz wypuszczony pierwszy płyn. Już jest petarda, ale pieni się jeszcze, zobaczcie. Gdzie pieni się ta piana. I jeszcze go dmuchniemy trochę sprężareczką, jeszcze niech on tam pozlatuje, bo z chłodnicy ciężko nagrzać ten samochód na postoju. Także wypchamy ile się da i ładujemy już płynu na czysto, nie? No dobra, moi drodzy, ja tu nie będę <clears throat> dalej tutaj przedłużał, no kończymy tą walkę. Dawid tam sobie składa, ja tu już walczę z płynem. Tak już czekam i czekam, słuchajcie, takiego to jest 2.0 TSI. Nie wiem, czy dobrze powiem, jak coś to mnie poprawcie w komentarzach. On ma jeszcze tu elektroniczny termostat jeszcze, dodatkowy jakiś tam, taki zespół termostatowy jakiś, tak mi się wydaje. I on widzi, że samochód nie jedzie, jest na postoju i go nie otwiera do końca. Ciężko go zagrzać. Ciężko go zagrzać. Tam weszło nam z bańki dotąd, bo żeśmy go grzali tu na obrotach, no ale to nie o to chodzi. Dawid sobie pojedzie, jak mu się system odpowietrzy, to on sobie to doleje. I już, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak specjalne odpowietrzanie. No czekamy tak długo, aż się odpowietrzy. Czasami będzie się trzeba przejechać i tą wartość tutaj wsiorbie aż do tamtąd i znowu dolać, nie? Także tak to wygląda. Z uwag takich, wiecie co, to ta nagrzewnica machle, no już jest zamknięte tutaj. No ale w każdym razie cel osiągnięty. Ta nagrzewnica machle, bo niby, że to zamiennik klasy oryginału, nie? No to tutaj na tych szwach takich miała takie jakby wybrzuszenia tutaj, takie niedoróbki, jakby powiedzieć, poprodukcyjne nadlewki i ona się nie chciała wsunąć. I my żeśmy ją wsunęli, ładnie rurki przypasiły, jak widzieliście, a się okazało, że ją trzeba jeszcze wsunąć do środka tyle, żeby się jeszcze bardziej schowała, bo te klapki, to jedna klapka jest tu, druga jest tu. I teraz jak ona jest niewsunięta do końca, ta nagrzewnica, to jedna klapka, o tak pokażę, jedna klapka jest o tak. I to powietrze tutaj bokiem zimne przelatuje. Zamiast przelatywać wentylatorem przez tą powierzchnię, to leci sobie tutaj taką, załóżmy taką szparą, nie?
I to musi być wsunięte do końca. Tutaj były troszeczkę kłopoty, no pobiłem ją, potem Dawid ją trochę pobił i ona wlazła, no mówię wam, Jezus, z 1,5 centymetra jeszcze. A ponieważ te rurki są bardzo elastyczne, tamte, fajnie się to wyciąga, powiem szczerze. No to ona tak pasowała, ale to wyszło nam, bo nie chciała tam taki plastik, co tu jest do tapicerki, nie chciał nam wejść, bo rurki przeszkadzały i patrzymy, o faktycznie. Nie dogrzewa tej prawej strony jeszcze do końca tak jakby chciało, takie leci pół ciepłe, a jak ją tylko dosunęliśmy, to od razu zrobiła się pełna temperatura, także uważajcie na takie drobnostki. A teraz obie temperatury są petarda. Nie będę wam podłączał komputera, to jest film bez komputera, musicie mi uwierzyć na słowo, wiecie, że ja nie kłamię. I tu jest temperatura gorąca, taka jak z tamtej strony. No a z tym odpowietrzeniem, no to już zrobi się samo, doleję sobie później. Także wymiana nagrzewnicy udana sukcesem, zakończona sukcesem, udana. Będzie pan zadowolony. Jeździł i mu zimno było w środku. Trzymajcie się, moi drodzy. Hejka.